Kiedyś tak miałem z szachami, że oddawałem całe życie szachom. Aktualnie do szachów nie czuję jakiejś specjalnej mięty. Że ty masz autyzm, jak tak się wkręcasz? Kminiłem na tym. Kminiłem na tym, to nie ironicznie, ale nie przejawiam oznak autyzmu. Dużo mocniej A D H D przejawiam. Mega mocno. Możliwe, no może Aspergera bym miał, ale na autyzmu nie mam. Nawet miałem robione badania takie jako dziecko i nie miałem. Natomiast zdefiniowane zostało, że mam najprawdopodobniej A D H D, ale rodzice nie chcieli nic z tym robić. No i teraz jako dorosły człowiek prawdopodobnie będę musiał zdecydować się na to, żeby pójść na tą diagnozę, bo wiele sytuacji w moim życiu, no, przeszkadza mi to. Moje jakby roztrzepanie, takie cechy, które myślałem, że każdy człowiek ma, ja mam podkręcone dwadzieścia razy. I wyobraźcie sobie, że niedługo będę szedł do kliniki A D H D. Nie ukrywam, że trochę się boję. Nie, wirus, ja jestem tego świadomy, że leki na A D H D są w ogóle pochodne od amfetaminy. To jest metylofenidat. Mój kiedyś ówczesny przyjaciel, teraz wysoko funkcjonujący ćpun, z którym nie mam kontaktu, studiujący medycynę, ogarnął ten metylofenidat kiedyś. Ja wam opowiadałem tą historię, jak mówił, że będzie ćpał tylko żeby się uczyć. I właśnie brał metylofenidat. No i mówił, że będzie mi zdawał raport, jak się uczy. No i dzwoni za pięć minut i mówi, że zajebiście czyta właśnie encyklopedię kości i kurwa nigdy tak dobrze mu się nie uczyło. Dzwoni do mnie za piętnaście minut i mówi, wiesz co Bartek? Ja zaraz u ciebie będę, ale pomyślałem, że się przebiegnę. <laughs> Skurwysyn. No. W sumie jak o tym myślę, to śmieszna historia, ale tragiczna, bo gość jest inteligentnym typem, a no już nie potrafi funkcjonować bez dragów. Tak najciekawsze zjawisko, jakie widziałem u ćpuna, to właśnie byłem u tego mojego ówczesnego przyjaciela na imprezie, zaprosił swoich kumpli ćpunów. I strzajcie bazę, że gość ćpał, to się nazywa chyba metkat. Nawet nie wiem co to jak coś. O ile metylofenidat wiem, to tamto to był metkat, nie wiem co to. No i koleś ten metkat destylował. Siedział przy biurku, wziął jakieś fiolki, coś tam rozpuszczał i gadał sobie cały czas ze mną o pracy. I strzajcie temat, jak ja teraz z wami gadam, patrzy mi w oczy i on w pewnym momencie wziął strzykawkę, tylko nie taką z igłą, poczekajcie. Wziął strzykawkę, zdjął spodnie i w dupę se zaaplikował całą zawartość tej jakby strzykawki. Ja tak patrzę, mówię, ty, to już? Jakby, co ty robisz? A on mówi, o kurwa, sorry, ty też chciałeś? Nie wiedziałem, mogę ci zrobić. W odbyt normalnie to zaaplikował. Ja mówię, nie, nie, stary, nie, ja nie chciałem, tylko czy to już? On mówi, no tak.
Nie wiem, czy to się nazywa strzykawka, bo to bez igły takie, co się napełnia wodę i ten, to jest chyba strzykawka. Normalnie w dupę se zapodał, stary, w normalnej, gada ze mną, patrzy mi w oczy i se w dupę zapodał. Tak, bo przez odbyt się wchłaniają substancje szybciej, to prawda. Czy ja chciałem? Człowieku, mnie to przeraziło. W ogóle swoją drogą zastanawiam się teraz, a co jakbym powiedział, co jeśli bym powiedział, że chcę, to on by mi wsadził w dupę tą strzykawkę zaraz po sobie? Trochę nie rozumiem. Tą samą strzykawką? Przecież to żyk.
I'll be back when it's all complete.
Mój świętej pamięci przyjaciel też był ćpunem. Nie wiedziałem tego, że jest tak źle z nim.
Sipping on straight glory.
To był taki prawdziwy przyjaciel. Pod pociąg się rzucił.
Venom on my tongue, defending
Bogaty z domu, mega bogaty.
poisonous vibrate.
Banan z definicji. Ale w ogóle nie przejawiał cech bananowych.
My
Był do rany przyłóż.
I'm running for my
Nie wiem, co on odjebał. Sfel. Czasami mam mu za złe, że mu odjebało.
life. Sipping on straight glory. Let the vibe slide over me. This beat is a chemical. Beat is a chemical. When I leave, don't say my
Banan to styl zachowania, nie to, że masz hajs starych. No, to nie był bananem.
medical.
Po prostu był bardzo bogaty.
Moment is medical.
Chyba to go też trochę demotywowało, nie wiem. Dalej mi się to nie mieści w głowie, jak mo... Kurwa, on się zabił w Wigilię.
I plan my escape from walls they confine. Rebel red carnation
Pamiętam, że ja wtedy, to był dwa tysiące dwudziesty rok.
grows while I decay.
To było przed Wigilią jeden dzień, dokładnie, w, w tej nocy prawie że wigilijnej. Ja wtedy zacząłem już streamować i dobrze mi szło. Że już tam dostałem ten przetarg na, na ten zajebisty turniej, nie? Bo tam pamiętacie, dostałem telefon, że mogę dostać tysiąc złotych na turniej. Ja powiedziałem, dajcie mi dziesięć koła, a załatwię wam największą oglądalność, jaką kiedykolwiek szachy widziały.
Had you in my coat pocket where I kept
I pamiętam, że tak zaczęło się w moim życiu trochę, wreszcie wychodziłem na prostą też, że znalazłem sens życia.
the last two lines may read
No i nagle dostaję telefon ósma rano, dzwoni mój inny ziomek i mówi, ty, widziałeś wiadomości?
paper maker.
Laska i chłop w Radomsku rzucili się pod pociąg. Ja mówię, no widziałem, no i co?
And you in my life is straight glory.
No to był Kuba.
Let the vibe slide over me.
Kurwa.
This beat is a chemical.
Co za c...
Beat is a chemical.
Jego ojciec...
Save my seat. I'll be back when it's
Myślałem, że jego ojciec się zabije z rozpaczy.
moment is medical.
Moment is medical.
Jego ojciec był tak oddanym ojcem, rozstał się co prawda z jego mamą, ale jego ojciec... Były sytuacje, że na przykład byliśmy w kinie w innym mieście i uciekł nam pociąg, to ten ojciec po nas jechał. Rzucał pracę. Mój Kuba, jesteś moim najważniejszym człowiekiem na ziemi. Ja żyję dla ciebie. Jakieś takie rzeczy gadał ten ojciec. Dla mnie to było dziwne. Byliśmy jeszcze gnojami, nie? Nie wiem, kurwa, jak sobie o tym pomyślę, to jest chore. Jeszcze wracając do tego mojego przyjaciela Cwela, co się zabił. Nachodzi mnie skurwysyn po nocach. Czasami mi się śni. Był mi bardzo bliski. Ja nie wiem. Jebie to beret. Jesteś Sigmą, że się z nami tym dzielisz? Wiesz co? Minęły cztery lata i wreszcie jestem w stanie o tym w ogóle rozmawiać, bo nie wiedziałem, że to będzie takie emocjonalne. Byłem u niego na cmentarzu. Jeszcze najgorzej, kurwa, byłem na cmentarzu z moim drugim przyjacielem. Byliśmy paczką w trójkę, nie? Jak były jakieś używki w naszym życiu, to też pierwsze kroki razem stawialiśmy, ale to wiecie, no każdy spróbował, ale niektórzy spróbowali, a niektórzy zostali w tym na stałe. No i do czego zmierzam? Jesteśmy na cmentarzu, wiesz, wspominamy i przyszedł jego ojciec, kurwa, zaryczany i się pyta, czy byliśmy jego przyjaciółmi, nie? I że dziękuję nam, że jesteśmy. Ja pierdolę. Pojebane, stary. Popierdolone. Widzisz tego rozpaczonego ojca. On akurat chyba w dupę nie walił. Ja go nawet nie wiem, co on tam ćpał. Pamiętam, jak wrócił z Erasmusa, to był taki szczęśliwy, mówi, że kurwa, kokaina jest taka bezpieczna. No, już przestaję, sorry. <clears throat>